Remember jumping off the bridge on the west side. What a time, what a time to be alive. Love took us for a ride that we never dreamed. Never knew, never knew we caused a scene. January 3rd, 103. A casualty of love we bring.
Witajcie, kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Vloga tego zaczęłam w ogóle od przebitek z naszej wioski, w której mamy ten dom. Tutaj akurat zaczął się fest Świętej Anny, bo ona jest patronką tej wioski i właśnie teraz ten fest będzie trwał przez 4 dni. Całe te ulice są oświetlone tam w tej wiosce, jakieś tam lampy pozawieszane. Przyjeżdżają zespoły takie znane z różnych jakichś tam, nie wiem, no z telewizji. I będzie grała muzyka przez 4 dni. Także 4 dni sobie nie pośpimy, bo to echo tam w tej wiosce w ogóle też tak niesie, tak się wydaje, jakbyśmy tą muzykę słyszeli u siebie w drugim pokoju. Nawet w tym samym pokoju, powiedziałabym, tak głośno, że nie ma szans, żeby się wyspać. Także ten fest teraz przez 4 dni Świętej Anny. W drugim tutaj znowuż mieście obok zaczął się wczoraj też fest Świętego Mateusza. I jeszcze tam nie byliśmy, ale być może też tam właśnie podjedziemy, zajedziemy, zobaczymy, jak tam jest.
A teraz postanowiliśmy sobie pojechać, pospacerować trochę na inną tutaj górę, bo tutaj jest taki teren górzysty. W ogóle to przyrównałabym ten teren tak do naszych polskich, te góry takie jak polskie Pieniny, coś może wielkością. I tutaj od góry do góry coś się znajduje. Jakieś tam różne wioseczki fajne, takie, wiecie, w ogóle chciałabym tą Portugalię wam pokazać od strony takiej bardziej tradycjonalnej, nie turystycznej, tylko właśnie zabrać was w miejsca, gdzie nie ma za dużo turystów i pokazać wam zupełnie inną tą Portugalię, nie taką, wiecie, jak pokazują gdzieś w telewizji, tylko od takiej tradycjonalnej strony. Mam nadzieję, że mi się trochę to uda. No i dzisiaj właśnie już chcemy trochę od tych zakupów odpocząć. Pokażę tam wam w międzyczasie, co kupiliśmy do domu, ale już praktycznie wszystko mamy, także teraz możemy sobie odpocząć i gdzieś tutaj pojechać w jakieś okoliczne miejsca, pospacerować sobie, a w przyszłym tygodniu jedziemy gdzieś, nie wiem jeszcze w sumie, czy do Lizabon. O, właśnie Luis mi tutaj pokazuje, bo tutaj praktycznie w każdym miejscu co parę metrów, zależy jeszcze gdzie się jest, co parę kilometrów, co parę metrów, są takie źródełka, że można się napić wody, można sobie uzupełnić butelkę z wodą, także te wody tutaj są pitne i takie źródełka spływają właśnie z gór. To też jest takie fajne. Zrobiliśmy tutaj mały przystanek i stanęliśmy tutaj trochę na takiej skarpie. Powiem wam, że się bałam wysiąść z samochodu, bo mam lęk wysokości i z tyłu za nami tutaj widzicie góry. I powiem wam, że naprawdę ja bardzo się boję jeździć takimi uliczkami, gdzie jest skarpa, przepaść w dół i nie ma żadnej barierki. Te uliczki są wąskie i zawsze się boję, że tam spadniemy. O, no tak, ale to są góry. Góry są piękne, ale i niebezpieczne. Luis pojechał zakręcić za wiatrakiem, a ja wysiadłam z samochodu, bo się boję tam jechać. To jest na samej skarpie ten wiatrak. W ogóle mnie zastanawia, jak oni tutaj na samej górze, gdzie są takie malutkie uliczki, wjechali, bo to chyba trzeba jakimś tirem, jakąś przyczepą te części tego wiatraku montować. Jak oni tutaj w ogóle wjechali, to mnie naprawdę zastanawia. Dobra, Luis zakręcił, mogę wsiadać.
You feeling better now that you've wrote a letter and you've always been a get us again. If I'm the victim, then why am I always stricken with similar symptoms in a twisted end? Can you please help me find my way? 'Cause I don't think I care enough today. Celebrate on your own.
Ropuszka. Znaleźliśmy taką miejscówkę. Ja sobie zanurzyłam nogi razem z sandałami, ale nieważne, najwyżej one już były i tak stare, wiecie. Ale tutaj jest przepięknie, przepiękna okolica, przepiękna natura, woda cieplutka, ale jak tak się wsadzi w nogi, to tak fajnie chłodzi. Aż mi się nie chce tutaj iść dalej, tylko usiadłam i sobie tutaj tak siedzę. Super tutaj jest. Zobaczcie, tutaj wcześniej płynęła ta rzeka i te kamienie są właśnie takie wypłukane. I wszystko tutaj wyschło. I tak to teraz wygląda. Dzisiaj przyjechaliśmy na kawkę z rana do tego pobliskiego miasta Viseu, w którym właśnie odbywa się ten fest Świętego Mateusza. Ale jest godzina poranna, jest niedziela. Czekajcie, która jest godzina? Za 15 11, to już nie taka poranna, ale wszyscy jeszcze śpią, dlatego że wiecie, do późna, do rannych godzin odbywa się tutaj właśnie ten fest. No i dzisiaj niedziela, nie ma dużo ludzi z rana, a my przyjechaliśmy sobie właśnie na kawkę. I chciałam wam pokazać trochę w dzień, jak wygląda Viseu, ale później na ten fest wybierzemy się też właśnie wieczorem.
Your thoughts are the only thing you own. I missed the number 45. Picked up a piece, drove past the street tonight. Hope you all doing alright. Wishing we would love, I could give a fuck, not fight. Swear on the Bible that I'm living in denial of these feelings that are primal and there. I then recycle my suicidal, recycle the one that makes me discycle with blood. Can you please help me find my way? 'Cause I don't think I care Enough today. Celebrate on your own alone. 'Cause your thoughts are the only thing you own.
Zobaczcie, za mną cała ściana, ktoś tutaj ma na płocie, cała ściana w rozmarynie. A pachnie, słuchajcie. Także jak się gotuje, nie trzeba daleko iść, tylko do płotu <laughs> i od razu jest rozmaryn. Jemy, słuchajcie, farturas i to są takie coś ciasto, takie jakby na gofry, smażone w głębokim oleju, frytkowane i w środku mają likier jajeczny, takie nadzienie jajeczne. Przyjechaliśmy na ten festyn tutaj Świętego Mateusza do Viseu i powiem wam, że jest to dosyć ogromne, bo no naprawdę jest gdzie chodzić. Spędziliśmy tutaj już w sumie 3 godziny. To jest podzielone na takie różne segmenty. Jest segment gastronomiczny, jest jakiś tam ryneczek dosyć spory, tam sprzedają różne takie regionalne rzeczy. Jest segment, gdzie są wszystkie karuzele, takie wesołe miasteczko. I powiem wam, że jesteśmy takie dwa bojące dudki. Chcieliśmy iść na wesołe miasteczko, na to młyńskie koło. I już Luis stał w kolejce, a ja się tak przyglądałam, przyglądałam i zawołałam go i mówię: nie, Nie kupuj tych biletów, bo ja po prostu mam lęk wysokości i w sumie to koło nie jest jakieś, wiecie, wielkie, ale popatrzyłam na te wagoniki, które się tam kiwają i ja jestem strasznie bojący dudek, jeżeli chodzi o wysokości. No i tak, zjedliśmy po hot dogu, zjedliśmy po jakimś takim czymś słodkim i teraz idziemy do domu chyba już będziemy się zawijać, bo już tutaj wszystko obeszliśmy w sumie. Jakby ktoś chciał kupić papugę, to proszę bardzo, za mną pełno klatek z różnymi rodzajami, różnymi gatunkami papug.
Waschen, du kannst nehmen, Wasser, Wasser, kannst du waschen.
A tutaj mamy takie miski do mycia z dzbankami jako zlew. Się wlewa wodę i po prostu się myje nad miską.